Siemano, z tej strony Mr. Jack, tym razem ja nagrywam i ze mną jest...
Co, Iza?
Haha! Co?
Ciągle się mylę.
Co? Co?
Dobra.
Co? Jak widzicie, za nami są diaksy, a złoto już tu było. Znaczy, <laughs> diaksy moje, moje.
Moje. Czekaj.
Złoto ja postawiłem, a diaksy były, o tak, moje. Ile masz?
No nie, mam tylko jednego diaksa.
A widzisz? Dobra, zbierajmy redstone, bo on się tam do czegoś kiedyś przyda. I z racji, że jesteśmy w tym odcinku w jaskini, to prawdopodobnie... W sumie to nic nie zmienia.
Tak, i oczywiście Mr. Jack też nagrywa, więc możecie u niego też zobaczyć.
A.
Uwaga, plecy zombie!
Przecież widzę. A, podam twoją perspektywę w opisie, jakby co.
Okej. Tak, możesz podać. O, mam tego szmaragda. I diaksy kolejne, heheszki!
A, to jest... Ale zostaw trochę. Ja też mam szmaragda.
Ale ja mam tylko jednego diaksa! To się nie czepiaj.
Dobrze, dobrze. Ja zbieram redstone.
Wyjdźmy stąd, do lawy. Płyń do lawy.
O ile masz diaksów?
Na razie nie wiem, muszę płynąć do nich.
Tamtych. Wezmę trochę wungla na przykład. Zombie. Słyszałem go.
Czekaj, popłynę, płynę. Próbuję zakoblować to. Szybko. No nie, naprawdę? Jeszcze ty mnie wepchniesz.
Marchewka! Wypadła marchewka z zombiaka. I ona się przyda do czegoś.
O, to dobrze. Stąd, bo jak mnie, kurde, zwalisz do tego, to będzie szkoda. Dobra.
Mam marchewkę, słuchaj, mam marchewkę. Marchewkę.
To dobrze.
Jak fajnie, że tak od razu.
A, i perspektywę Mr. Jacka będziecie mieć w opisie.
Cześć Sandra. Iza, no przestań!
Iza. Co ja?
To jest takie denerwujące. Oj.
Przypominać ci?
Nie. Nie możesz sobie normalnego niku mieć.
Nie, bo nie ma takiego...
Lawa, lawa.
Nie chce mi się kupować premkę znowu.
Nie kupuj. Aha, w sumie musisz.
No chyba, że zmieniło się w tym Minecraft. Uuu.
Co, znowu diaksy?
Nie.
Bo jak emeraldy.
Diaksy już mam, ale...
Jeśli chodzi o emeraldy, to lipa. O. Aha.
I miałam tam diaksy.
Ej, słuchaj, wykopmy od razu trochę tego, jak on się...
Czego? Lapisu.
Nie, a właśnie, lapis też się przyda, ale ja mówiłem bardziej o tym...
A wiesz, gdzie jest dom?
<laughs> Fuck.
Tepniemy się do aniołka, trudno.
Tak, po co się ona w końcu jest? Ginie.
Plecy.
Jak w jaskiniach muszę mieć widoczność. A, dobra, będę mieć normal, trudno.
Ciekawe czy... Nie, nie.
O Jezu.
A właśnie, coś miałam mówić. Aha, no to ja mam trochę drewna. Nie, mam crafting. Ja zrobię diamentowy kilof i wykopię trochę obsydianu. Matko, będzie strasznie nudno.
Okej, a ja... Uwaga, plecy!
No to broń mnie, nie widzi, że jestem zajęty.
Widzę. No właśnie, staram się.
O, kolejny.
I kolejny, i.
Ale to naprawdę jest gdzieś... Sorry. Naprawdę jest gdzieś spawner ich.
Sorry.
Bo ich jest strasznie dużo.
Spawn.
Dobra, broń mnie.
No.
Ja tu będę kopał sobie.
Czekaj, ja idę zobaczyć, gdzie jest spawner. Idź mi stąd, tutaj chyba z tej strony. Oku. Czekaj.
No.
No nie! Ile na nich idzie? Pomóż mi! Ile idzie?
Pomóż mi.
Jakieś 10 zombie. No dobra, przegięcie, 8. Ale idzie.
Aha. Wrzucę je do lawy.
Jezu! Nie! To jest masakra. Ile na nich... Ile idzie na nas?
No maska to nudne.
Patrz! Szybko, chodź tu! Pomóż mi, bo...
Oż! Ja! Dobra, rzuciły się na ciebie, na szczęście.
To jest jakaś...
Chodź tu.
O kurde, nie mam miecza, nie mam miecza!
O, o. To jest crafting tam. O, ja też nie mam.
Diamentowego zaraz zrobię! Idź mi stąd. Kilofem cię potraktuję. On ma podobno atak 4.
Inteligentni. Inteligentni my wzięliśmy sobie kilof. Gdzie?
Jasne.
Dobra, kilof atak 4. Giń. A, zabiłem ich. To jest strasznie ciemno. Au, au, zostaw mnie. Ale ten kilof naprawdę jest dobry, tylko że się strasznie szybko zużywa.
Czekaj, sprawdzę. Nagrywa się dalej, tylko chcę sprawdzić.
Ja nie będę sprawdził.
No, pokaż mi. Ile się... Dobra. Nie pokażę, jak na złość, ale dobra. Bo nie chcę...
Dobra, który masz level?
Czekaj, ja mam 16.
18.
Dobra, muszę zrobić... Nie mam żadnego żelaza ani nic. Muszę z diamentów zrobić.
To ja mam, ale co robi?
A masz tego? Masz tego, jak to się mówi? Ej, lawa jest, uważaj.
Widzę.
Masz drewno?
No.
No to daj.
Czekaj, kopię. Ciekawe, czy się tu wziął ten wykopał. No, wziął się.
Daj mi.
Żelazo.
No. No ale nie żelazo, tylko patyki.
Aha, patyki.
Bo ja robię diamentowy miecz.
Masz dwa. A, mieczyk. No to... Ja ci dam drewno ogólnie masz. Zrób sobie.
Daj.
Uj, uj. Wiem, że to marnowanie diamentów, ale no nie mam żelaza, a mi się nie...
Ale miecz?
No.
A, no to jak coś, to ja mam... Aha, no tak. To ty będziesz...
Wezmę trochę tego. O, słyszę Edzia.
To Sandra, ty będziesz szła przodem z racji, że ja nie mam nic.
Izza.
Albo zróbmy sobie tu taką małą zagrodę.
Czekaj, bo ja gdzieś... Skoro one tutaj, te zombie i stamtąd się wzięły, to podobno gdzieś tutaj musi być spawner. Czekaj.
No też tak myślę. Dawaj to.
Endermana widzę. I szkieleta. Dobra, zasuwać, idź, idź. Szybko, uciekać, szybko.
Dobra, zabij Endermana, masz diamentowy miecz. Czego ty się boisz?
Wiem, ale nie o to chodzi. O, jasne, biegnij za mną. Kurde, co za debil. I nawet nie umie trafić.
On strzela do mnie.
Nie, ale ten też strzela tutaj do mnie.
Chyba.
No i co, kurde ma. Szkaro.
Dobra, stąd będę.
Masz mięso?
Trochę.
O, gdzie ja? <laughs> Gdzie te strzały są? Dwie mam na rączce, a chyba jedną w dupie.
<laughs>
<laughs> No w sumie
Dobra, potrzebujemy 14 obsydianu.
chyba dwie. Nie, nie wiem ile mam. Albo na plecach mam. Nie wiem, nie widzę. O, czekaj.
Coś wybuchło? A nie, to mi się wydawało.
Nie, mam w dupie, sorry. W dupie mam.
Zapisano świat. Fajnie. Ciekawe po co?
Ile masz już?
Nie, 8. Jeszcze 6.
Musimy znaleźć jakiś spawner.
Też tak myślę. Może będzie zbrojka dla koni.
Mhm. Myślisz, że Jack Ogonek mi łatwo było się przyzwyczaić od Jacka Ogonka na Mr. Jack?
Ale jakoś się przyzwyczaiłaś, więc ja też się przyzwyczaję.
No tak, no to ty musisz też się przyzwyczaić.
Dobrze. 11.
Bo tu dziura jest. I teraz wpadnie ktoś, jakiś ktoś, czyli nie wiem.
Jakiś ktoś, nie.
Aniołek z diamentami.
Dobra, jeszcze tylko 3.
Dobra, nie śmiejmy się, no. Kiedy ja zaczęłam? Muszę jakieś...
Ja już nagrywam, jak chcesz wiedzieć, 9, 10 minut.
No to ja też, bo skoro ty tak wiesz, to ja chyba tyle samo, skoro... No, nie, ja 8, 8, sorry.
Dobra, 13, jeszcze 1.
Nie, teraz 9 już nagrywam.
Ale nie, nie, ja mówię o obsydianie.
No wiem, ale mi chodzi o minuty, że 9 minut nagrywam.
No, dokładnie to tak. Dobra.
Pajączek!
Już.
Idź mi stąd. Oj, zdech.
Jest, wyszedłem.
Co ty w ogóle robisz?
Masz jakieś żelazo? Nie.
Ja mam jedno.
Ale...
Wystarczy?
Nie, potrzebuję jeszcze jednego. A, takie, nie, nie.
No to Jezu, tak dużo jest żelaza.
Ja chciałem takie przetopione. Dobra, to chodźmy. O, exp.
Jakby co, czemu aż tak mi strasznie laguje, bo dlatego, że daję, konwersuję filmiki.
Edziu! Nie patrzyłem na niego.
Jak nie wiem.
Zabij go. On tam jest! Się go boję.
Masz pochodnie?
Tak. Idź precz. A, widziałem go.
Idź stąd!
Zabij.
Dyma z gaju, ty! A, zdobędę enderperłę.
Jest! Dzięki.
No, no szlak, oddawaj ją, bo cię zabiję.
<laughs> Masz, weź ją sobie.
Nie dość, że więcej diamentów ode mnie wziąłeś sobie, to jeszcze kurde enderperłę. Gdzie ty jest?
No, trzeba korzystać. Idę. Redstone.
Bo tutaj mam emeralda. I słyszę dużo zombiaczków.
No co weź go.
Znaczy dużo, no nie.
Mówię ci, tu gdzieś jest spawner.
Nie, ale jest cave. Oj, widzę cię. O kurde, jasne.
Tu zombie gdzieś.
Nie.
Kurde.
Za tobą. I zombie w złotej zbroi. Pięknie, jasne. Bim.
O, widzę go. Gin z... Wiesz, gin z kilofa. A.
Jest, mam złoty hełm.
Fajnie. Tylko po co ci?
Nie wiem.
Żelazo.
A damy sobie tutaj, będziemy ładnie wyglądać. Dobra, gdzie jest? Tu chyba jest lawa, bo tak mi się wydaje właśnie.
Wow, wydaje ci się, że to jest lawa. Dobra, idź po to żelazo. Ja po to na pewno nie pójdę.
Jakie żelazo? Tu.
Tam jest żelazo gdzieś.
Wiesz, ile jest żelaza? Gdybyś się porozglądał, to byś widział. O, jest redstone.
No to bierz, a mi nie mów. Tylko bierz.
Masz tu żelazo.
No, nie to. Złoto.
Jest.
Który to jest poziom w ogóle?
Zaraz sprawdzę.
Zgubiłem.
To jest poziom 13.
18 u mnie. No to tu już diaksów nie będzie.
Nie jest 12. Czy coś podobnego?
Cześć. No nie bij mnie tym.
Czekaj, bo bije Gacka, bije Gacka. Gacek, idź stąd już. Chcesz żelazo?
Co?
Chcesz żelazo?
A przetopione czy taki zwykły? <gasps> Kanion i...
Nieprzetopione.
To nie... Nie.
Dopiero teraz zauważyłeś, że tu jest kanion. Naprawdę?
Nie no, stąd przyszliśmy, <laughs> ale wiesz. O, redstone.
Tam jest lapis lazuli. No właśnie, o tym ci mówiłam, ale nieważne.
Ale potrzebujemy lapisu, żeby zabarwić naszego Zbigniewa.
14. <laughs> Zbigniew. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi u Mr. Jacka, to wystarczy, że
No wejdziecie na konto Sandry i tam będzie wszystko, co...
izy.
No. Już przestań, dobrze. Ponieważ nagrywa się już 13 minut.
Ej, a U mnie tak samo.
No, to ja tutaj. No, zakończymy zaraz.
Może zaraz skończymy, zaraz. Do 15 pójdziemy.
No to tak, do 15.
Bez jaj, nie będziesz 13, 13, 13.
Chyba mi zabrałeś żelazo. <gasps> Diaksy!
Ta, bez jaj.
Tak. Raz, dwa. Dwa diaksy. Nie, trzy.
Spadaj, mój!
Moje, no! No idź! One są moje. Ja je znalazłem. Idź.
Idź stąd, idź, bo cię...
No idź! No wyjdź stąd! Dobra, są dwa, ty bierzesz jeden, nie drugi.
Dobra. 3! Oj! 4!
O, dawaj.
Ile ich jest?
Cztery.
Czekaj, bo wolę...
Jest! To był mój.
Gdzie mnie bijesz?
No, przesuń się.
Uwaga, zombie idzie!
No bij go, bo ja nie mam czym.
<laughs> Spadnie do nas!
Mądrze. Bardzo mądrze.
Jezu, jak się przestraszyłam, że lawa.
No! Nie pchaj się. I redstone? Ja ile to jest rzeczy.
O, mam 4 diaksy jej.
A ja mam 10.
No bo dlatego, że oszukujesz.
Wcale nie.
Dobra, jaki to...
Bryły.
Nie, nie pode mną!
Ja wiedziałem, co to było, spoko. Dobra, trzeba stąd wyjść.
Dobra, jesteśmy na 11 poziomie.
<laughs> Dobra, to był rekord.
Tak myślę, żebyśmy mogli już kończyć chyba.
Tak.
Czemu ta lawa jest zbugowana?
Jaka zbugowana? Po prostu się tak. Au.
<laughs> Sorry.
Jasne.
No tak, ja nie chciałam. Złotko mam tutaj. Jak u mnie się nie tego nie widzi.
Dobrze, to kończmy, kończmy.
Czekaj, tylko wezmę to złotko.
Ja tu jeszcze porozświetlam. Dobrze, ja myślę, że w tym miejscu zakończymy. Mój pierwszy odcinek, a twój już chyba siódmy, z tego co pamiętam.
Dobra, tylko gdzie jest jakiś... Nie, 7, już 9.
A, dziewiąty?
Tak, 9 już.
No to dziewiąty.
Dobra, nie, tak, nie zapomnijcie komentować, subskrybować i łapkować dla nas obydwoja.
No. To cześć.
A obydwoje.
Cześć. Obydwoja.
<laughs> No to pożegna się ładnie.
Techno, techno, techno. Cześć. To pa.